4 czerwca 1989 roku odbyły się pierwsze w powojennej historii Polski demokratyczne wybory do Sejmu i Senatu. Datę tę wybrano przy obradach Okrągłego Stołu. Ustalono też nową ordynację wyborczą.
Polegała ona na tym, że wybory do Senatu były to wolne wybory, czyli że były zależne tylko i wyłącznie od tego, jak będą głosowali ludzie. Ustalono, że będzie 100 senatorów, a więc dwóch z województw poszczególnych i po trzech kandydatów na senatorów z Warszawy i z Katowic. Natomiast do Sejmu ordynacja była podyktowana kontraktem, czyli ustalono, że 33% będzie należało do opozycji, 67% weźmie koalicja rządząca, partia rządząca jeszcze wtedy.
Każdy kandydat musiał zebrać 3000 podpisów osób, które go popierały. Komitety miały też obowiązek zgłosić tych kandydatów. Wcześniej, przez ostatnie 40 lat, kandydaci byli nominowani przez Front Jedności Narodu lub później przez Patriotyczny Ruch Odrodzenia Narodowego. Wszystko było więc z góry ustalone. Wiadome było, jaka będzie frekwencja i kto zostanie posłem. Teraz takiej pewności już nie było, dlatego Polska Zjednoczona Partia Robotnicza musiała zmobilizować wszystkie siły.
Także Solidarność bardzo szybko podjęła tutaj decyzję, że do tych wyborów należy się solidnie przygotować. Powołano Komitet Obywatelski Ziemi Białostockiej. Jednym z inicjatorów tego komitetu był m.in. przewodniczący Białostockiej Solidarności Stanisław Marczuk. Weszło wiele znanych osób tutaj związanych z opozycją do tego komitetu. Wiele znamienitych nazwisk tam się znalazło, chociażby czy przyjeżdżający z Warszawy profesor Paczkowski, ale również i naukowcy tutaj, z filii uniwersytetu, z różnych środowisk. Oczywiście takie listy można znaleźć w publikacji. Komitet też podjął decyzję taką, że trzeba powołać też biuro wyborcze. Takie biuro wyborcze zostało powołane, na jego czele stanął Jerzy Muszyński. Powołano też gazetę Dobro Wspólne, której inicjatorem był Ireneusz Choroszuka, znany dziennikarz białostocki. Tak zaczęła się kampania wyborcza. Zgłoszono również kandydatury na posłów i senatorów. Z ramienia Solidarności posłami mieli zostać Krzysztof Putra i Jan Beszta-Borowski, natomiast senatorami Andrzej Stelmachowski i Andrzej Kaliciński, obaj profesorowie.
Województwo białostockie zostało podzielone na dwa okręgi. Pierwszy miał swoją siedzibę w Białymstoku, drugi w Bielsku Podlaskim.
Frekwencja na Białostocczyźnie była mniej więcej taka sama jak i w całym kraju, to jest 62%. Nie była to zbyt duża frekwencja, jeżeli spojrzeć na to, że były to pierwsze wolne niejako wybory, ale z drugiej strony, jeżeli w perspektywie spojrzymy, co się później działo, to ona oscylowała w tych granicach jako jedna z wyższych. I oczywiście wybrano tutaj na Białostocczyźnie posłów w pierwszej turze. W Cuglach wygrali właśnie Jan Beszta-Borowski, który zdobył również i część głosów w gminach na wschodzie województwa, wśród mniejszości białoruskiej. I w Cuglach też wygrał Krzysztof Putra. Senatorami zostali Andrzej Kaliciński i Andrzej Stelmachowski.
Wybory były momentem przełomowym, który zadecydował o późniejszej zmianie ustroju naszego państwa. Bezpośrednio po wyborach prawie nikt nie zdawał sobie z tego sprawy. Symbolem tych zmian stało się zdanie wypowiedziane w dzienniku telewizyjnym przez znaną aktorkę Joannę Szczepkowską, która powiedziała, że 4 czerwca 1989 roku skończył się w Polsce komunizm.